Cześć kochani, witam wszystkich z poznaku Barana w czytaniu na kwiecień 2022. Moi drodzy, przy okazji, jako że jest barani sezon, życzę Wam wszystkiego co najpiękniejsze, wszystkiego co najlepsze, spełnienia najskrytszych marzeń, ale również tych, o których krzyczycie i które chcecie spełniać i o których wiedzą wszyscy po prostu naokoło. Więc wszystkiego co najpiękniejsze, dużo miłości, dużo samodocenienia, dużo docenienia świata wokół Was. Dzisiejsze czytanie rozpoczniemy sobie od czytania ogólnego, czyli sprawdzimy energie, jakie będą panowały w Waszym otoczeniu w kwietniu 2022. Później przejdziemy do czytania na miłość, które podzielimy sobie na dwie części, to jest single, a później osoby w związkach. Następnie zrobimy czytanie na karierę, pracę, finanse, a na samym końcu krótkie czytanie na ducha, emocje. Moi drodzy, jeżeli jeszcze nie widzieliście czytania pod tytułem Wybierz kartę na kwiecień, no to oczywiście zachęcam tak samo do oglądania różnego rodzaju czytań tutaj u mnie na kanale. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach, jestem za nie zawsze bardzo, bardzo wdzięczna. Fajnie, jak nam tutaj społeczność rośnie na YouTubie. Dobrze kochani, nie przedłużając, zaczynajmy. Rozpoczynamy od rozkładu ogólnego i pierwsza karta, która nam się tutaj pojawia, jest to Król Różdżek. Tutaj mamy energię ognia, czyli waszą, lwa i strzelca. Następnie mamy pustelnika, pojawia nam się energia panny. I na samym końcu pojawia nam się siła, czyli znowu energia ognista i znowu energia lwa w tym wypadku. No moi drodzy, jeżeli chodzi o Króla Różdżek, no tutaj widzę bardzo dużo poważnych decyzji, które zostaną podejmowane, które zostaną podjęte. Takich dojrzałych decyzji, bo Król Różdżek jest właśnie taką bardzo, bardzo dojrzałą postacią, która podchodzi do życia właśnie tak konkretnie, po prostu konkretnie, ale też z ogromnym entuzjazmem, bo to nie jest takie bardzo rutynowe. Tutaj u Was jest naprawdę chęć, chęć do tworzenia, chęć do robienia nowych rzeczy, chęć do osiągania swoich jakichś tam personalnych, osobistych celów, tak? Dodatkowo no tutaj czuję tą pasję, pasję życia i chęć właśnie rozwoju, ciągłego rozwoju, dużo pewności siebie, szczególnie, że zaraz za tym pojawia nam się siła, tak, która też podkreśla tą właśnie pewność siebie, więc jak najbardziej, ale ta wasza pewność siebie płynie właśnie od tego pustelnika, od karty, która nam się pojawiła na środku. To jest wasza wewnętrzna refleksja, to jest wasze wewnętrzne ja, które jest przekładane po prostu na wasze zewnętrze, tak? Więc wy tutaj będziecie bardzo rozkwitali w tym kwietniu. Naprawdę czuję tutaj ogrom takiej konkretnej, silnej energii. No i przede wszystkim poznawania samego siebie, bo Wy tutaj skupicie się na tym, co mi się podoba, co mnie motywuje, co jest dla mnie dobre. I każda z tych kart właśnie o tym mówi zresztą. No w szczególności właśnie nasz tutaj pustelnik, który właśnie jest taki bardzo introspekcyjny, ale siła pokazuje, że to też będzie się przejawiało właśnie na zewnątrz. No i przede wszystkim będziecie chcieli spełniać właśnie swoje marzenia. Tak jak powiedziałam przy życzeniach, i te skryte, i te, o których mówicie wszystkim i nie są żadną tajemnicą. Także no korzystajcie z tego, korzystajcie z marzeń, korzystajcie z tej dobrej energii, z tego entuzjazmu, który jest wokół Was. No i też z pasji, którą sami w sobie po prostu rozniecacie, jesteście właśnie swoją własną taką iskierką zapalającą się, więc to bardzo, bardzo ładnie wygląda. Tak trzymajcie po prostu, moje baranki, bo to jest naprawdę mega pozytywna energia i myślę, że taką energią warto się otaczać każdego dnia. Więc każdego dnia wchodźcie po prostu w następny etap, następny dzień właśnie tak pozytywnie, z pewnością siebie, z odwagą, z taką siłą po prostu. Tak to widzę. Teraz przejdziemy sobie do czytania na miłość dla singli. No i zobaczmy, moje baranki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o osoby, o singli, osoby bez partnera, bez związków, wolne duchy. Pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to energia wagi i mamy tutaj sprawiedliwość. Następnie widzę Asa Pentakli, czyli tutaj energię znaków ziemskich. I na sam koniec pojawia nam się energia strzelca i jest to umiarkowanie. Moi drodzy, no to nie wygląda naprawdę źle, szczególnie, że zobaczcie, że mamy tutaj energię wagi, tą bardzo, bardzo kobiecą energię. No i to jest, waga jest przeciwieństwem barana, więc jakieś tam przeciwieństwa mogą się u Was pojawić, może spodoba Wam się ktoś, kto nie był w ogóle w Waszym typie, w ogóle z innej strony jakby nigdy byście na tą osobę nie zwrócili uwagi, a po prostu gdzieś tam przyciągnęła Waszą uwagę, Wasz wzrok. Bardzo możliwe, że no właśnie ta nasza energia wagi, ta nasza energia sprawiedliwości pokazuje nam, że jesteście bardzo blisko właśnie od poznania tej osoby, więc możliwe, że ta osoba jest po prostu gdzieś na horyzoncie i niedługo, niedługo się u Was w życiu pojawi. Ważne jest to, żeby nie decydować się na kogoś, albo nie inwestować, że tak powiem, czasu, energii i tak dalej w kogoś, kto po prostu nie spełnia naszych jakichś tam standardów. Ja jakby nie jestem fanką jakichś tam niebotycznych standardów, bo nie o to chodzi, ale są takie bardzo, bardzo kluczowe elementy, bardzo kluczowe zachowania, bardzo kluczowe sytuacje, no po prostu bez których nie można się obyć. I myślę, że to jest ten standard, taki minimum, takie, może nie to, że minimum, ale taki optimum. O, optimum myślę, że będzie lepsze. Więc nie akceptujcie nic, dopóki nie będziecie wiedzieli, że to jest coś, na co faktycznie zasługujecie, na co faktycznie jest dla Was w jakiś sposób nagrodą, w jakiś sposób jest odpowiedzią na Wasze wymagania, najzwyczajniej. Następnie mamy Asa Pentakli i to świadczy o zupełnej takiej totalnej nowości tej relacji, więc myślę, że tutaj będziecie No będzie to totalnie nowa osoba. To nie jest ktoś, kto wraca, to nie jest jakiś tam były, była, ktokolwiek. Nie, to jest w ogóle świeży, świeży, świeżak, nowa, zupełnie nowa osoba. Możliwe, że gdzieś tam w pracy na przykład, nie wiem, zmieniacie pracę, możliwe, że ktoś Wam właśnie wpadnie w oko, albo, no a Wy tej osobie też, no bo jak wiadomo, pentakle się gdzieś tam kojarzą ze strefą finansową. <clears throat> Ważne, żebyście dbali o siebie, więc zwracajcie uwagę właśnie na siebie, na swoje ciało, na swoją duszę, jakby nie przemęczajcie się, dawajcie sobie odpowiednią ilość snu, żeby być wypoczętymi, żeby naprawdę był ten umiar, tak? Więc mamy tutaj tą kartę umiarkowania, która pokazuje nam harmonię, ale też As Pentakli mówi nam o tym, żeby gdzieś tam o siebie zadbać. No bo mamy tą miłość na horyzoncie i naprawdę no, nie możemy wszystkiego poświęcić dla jakiejś nowo poznanej osoby. Pamiętamy też w tym wszystkim właśnie o samym sobie. No jeżeli chodzi o właśnie nasze umiarkowanie, to jest bardzo dobra karta, to jest karta bardzo harmonijna i myślę, że z tą osobą faktycznie będziecie się czuli tak, jakbyście no, usiądziecie przy kawie i moglibyście przegadać całą noc, usiądziecie przy lampce wina i to samo, po prostu możecie siedzieć i ze sobą rozmawiać, a nawet jak milczycie, to milczenie jest takie nieoblepiające, nie jest absolutnie nieprzyjemne. Tutaj w tej relacji ja czuję bardzo, bardzo dużo zaangażowania i takiego faktycznego słuchania, mam wrażenie, że to nie jest tak, że Wy sobie gadacie, a ta osoba odpływa myślami i na odwrót. Nie, zawsze jesteście zaangażowani, zawsze jesteście, nawet jeżeli, nie wiem, nie wiecie, jak odpowiedzieć tej osobie, to najważniejsze, że słuchacie tej osoby i nawet jak się do tego nie odniesiecie, bo nie umiecie na tę chwilę, to i tak jest to docenione, że pamiętacie i słuchacie i nie przekrzykujecie się właśnie w jakichkolwiek konwersacjach. No, tutaj myślę, że jak najbardziej bardzo, bardzo dużo szacunku. Możliwe, że to jest od Was, możliwe, że to jest osoba od Was lekko starsza, może się tak wydarzyć, ewentualnie właśnie taka, która faktycznie jest bardzo, bardzo dojrzała i wie, czego chce, wie, czego oczekuje od relacji, wie, w jakim kierunku chciałaby zmierzać. To nie jest ktoś, kto pojawia się w Waszym życiu i po 5 sekundach, po 5 minutach zniknie, bo to nie to. To jest ktoś, kto chciałby jednak zająć jakieś tam ważne miejsce u Was w sercu. Więc no, świeża energia, nowa energia i to taka już dojrzała energia. Tak to widzę, moje baranki. Dziękuję single. Przechodzimy teraz dalej, przechodzimy do czytania dla osób w relacjach, w związkach. No i witam serdecznie wszystkie osoby w związkach, wszystkie osoby w relacjach. Zobaczmy, jakie mamy dla Was karty. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to energia głupca. Następnie mamy pazia różdżek.
A na samym końcu pojawia nam się królowa różdżek. Zobaczcie, jakie to są fantastyczne karty, naprawdę cudowne. Ja bardzo lubię głupca. I głupiec nam pokazuje, jeżeli chodzi właśnie o miłość, to całkowicie taki relaks, że w końcu czujecie się naprawdę dobrze ze swoim partnerem. Możliwe, że przeszliście przez tą, wiecie, różowo-okularową fazę, że już zdjęliście te różowe okulary i teraz faktycznie widzicie wady swojego partnera. To nie jest tak, że oj, on nie jest idealny, czy tam ona jest idealna. Nie, teraz widzicie wady, ale je akceptujecie i czujecie się naprawdę komfortowo i kurczę, komfortowo się czujecie też z tym, że wasz partner widzi w Was to samo. To jest, że nie idealizuje Was w końcu. Nie mówi, że każdy krok, każda akcja, każdy cokolwiek zrobione przez Was jest idealne. Nie, tutaj jest naprawdę taki zdrowy rozsądek, że okej, fajnie, jakby to Ci się nie udało, albo w tym nie jesteś najlepszy, ale ja lubię to w Tobie. Nie wiem, zaczynacie zauważyć jakieś tam nawet wady, jeżeli chodzi o wygląd, ale nie traktujecie tego jako wady, tylko właśnie traktujecie to jako takie wyjątkowe rzeczy w tej osobie. Więc to jest naprawdę fajna energia, taka bardzo, bardzo lekka, bardzo zrelaksowana, taka no, bardzo spontaniczna też, więc tutaj wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No, czujecie się, jakbyście no, wchodzili faktycznie w związek i jakby te nowości w tym związku no, są codziennie inne, tak? I mimo tego, że już się może spotykacie przez jakiś czas, to poznajecie się na nowo. Możliwe, że nawet, wiecie, w długoterminowych relacjach gdzieś taka świeżość, gdzieś taka nowa nadzieja, nowy podmuch świeżości właśnie u Was się pojawi, więc to naprawdę super wygląda. Dużo ekscytacji w tym wszystkim. Możliwe, że planowanie, możliwe, że jakąś podróż będziecie planowali, możliwe, że chcecie gdzieś właśnie, nie wiem, pojechać, zrobić coś wspólnie, spróbować zrobić coś wspólnie. Jeżeli chodzi o pazia różdżek, bardzo się cieszę, że on się tutaj pojawił, bo on gdzieś po drodze ma jakąś taką spójność z głupcem, pod tym względem, że on też gdzieś niesie ze sobą nowe plany, taką ogromną ekscytację a propos tych nowych planów i gdyby sam Pasi Różdżek tutaj się pojawił, gdyby nie był zaraz, że jak gdyby nie była za nim ta królowa różdżek, to bym mówiła, okej, ale to są trochę plany pisane na wodzie, ale nie, królowa pokazuje nam, że to są faktyczne plany. I to są faktyczne Wasze marzenia, Wasze spełnienia, Wy byście chcieli właśnie coś takiego osiągnąć w tym związku, w tej relacji. No i macie na to energię, macie na to też, myślę, że jakieś możliwości, to nie jest taka totalna abstrakcja, no ale przede wszystkim jest w tym dużo właśnie pasji, entuzjazmu i tego, że no zależy Wam na sobie i zależy Wam na tym, żeby czuć się jakby obok siebie, <clears throat> zrelaksowanie. Nie trzeba się spinać, nie trzeba jakichś takich dziwnych sytuacji tutaj pielęgnować, ani no nic się nie będzie jakiegoś dziwacznego tutaj wydarzało. Na pewno nie będzie tutaj rutynowo, tutaj zawsze macie, nie wiem, możliwe, że jesteście obydwoje znakami ognistymi albo ogień i powietrze, no i Wy po prostu potrzebujecie tej stymulacji, potrzebujecie tego, żeby jak najwięcej się działo, żeby, nie wiem, jeździć razem, żeby coś zwiedzać, żeby poznawać, żeby, nie wiem, robić bardzo dużo ciekawych rzeczy, takich poszerzających Wasze horyzonty, poszerzających Waszą wiedzę, ale też zgłębiających Wasze uczucie, bo to też jest bardzo, bardzo ważne. Więc myślę, że oboje, obopólnie się wzajemnie trochę tak nakręcacie i to tak dzieje się w taki bardzo naturalny, wręcz magiczny sposób, bo nie ma w tym nic jakiegoś mocno dziwnego, nikt nikogo na siłę nie ciągnie za sobą. Przecież często się spotyka takie pary, że jedna osoba jest bardziej hop do przodu, druga jest troszkę wyobcowana, no i tamta ją ciągnie. Nie, wy jakby jedno się ociąga lekko, to drugie ciągnie, następne się ociąga, to pierwsze, tak, gdzieś tam pociąga za sobą. Więc wzajemnie się nakręcacie i to jest naprawdę piękne, to jest naprawdę fajna, fajna relacja. Więc no, korzystajcie z tego, jeżeli planowaliście jakiś wyjazd, no to też jest bardzo dobry moment, żeby faktycznie te plany się gdzieś tam po drodze ziściły, albo żebyście, nie wiem, kupili ten wyjazd, coś zrobili w tym kierunku. Także próbujcie, bawcie się świetnie, bo jest w tym ogrom lekkości i nie ma już tych różowych okularów, już jesteście prawdziwi wy. Więc tak to widzę. A teraz przejdziemy sobie do następnej części czytania, mianowicie do czytania na pracę, finanse i karierę. Zobaczmy więc, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to karta Maga. Następnie mamy dwójkę pentakli, a na samym końcu pojawia nam się energia gwiazdy. Energia gwiazdy, czyli energia wodnika. To są bardzo dobre karty, jak nawet na nasz rozkład, na pieniądze, karierę, finanse. To są naprawdę porządne karty i bardzo mnie to cieszy, że one się tutaj pojawiają. Szczególnie mag, który on ma właśnie wszystko, on ma zasoby, żeby spełniać swoje marzenia, żeby spełniać swoje cele. I on dąży do spełnienia tych celów. Celów? Nie. Wszystko się dzieje w odpowiednim czasie, bo to jest bardzo, bardzo ważne i myślę, że to warto podkreślić przy magu, że jakby timing się zgadza. To nie jest tak, że coś się opóźnia, to nie jest tak, że Wy, nie wiem, coś opóźniacie, że nie chcecie jeszcze tego przeżyć, że trochę się boicie. Nie, to jest ogrom odwagi, ogrom wiary też, nadziei tutaj idącej z tą gwiazdą. I Wy po prostu idziecie, idziecie, jeżeli trafi Wam się jakaś okazja, trafi Wam się, nie wiem, jakieś szkolenie, coś, co poszerzy Waszą wiedzę, coś, co będzie po prostu kipiało rozwojem, to w to idźcie. I dodatkowo to myślę, że to może być jakieś takie dodatkowe zajęcie, pod tym względem, że mamy tutaj dwójkę pentakli, więc wydaje mi się, że część z Was w ogóle ma jakąś tam stałą pracę, jakieś stałe, nie wiem, źródło dochodu. Ale pojawia mi się taki jakby dodatkowa możliwość, żeby coś robić, nie wiem, po godzinach, albo żeby gdzieś tam się rozwinąć i zarobić sobie, dorobić cokolwiek. Chociaż myślę, że na początku to nie będą kokosy, to nie będzie nie wiadomo jaki tam, nie wiem, no nie wiadomo jakie tam pieniądze. Możliwe, że na początku w ogóle pro bono, ale później myślę, że to się będzie rozwijało, a na pewno Wam przyniesie najwięcej satysfakcji, więc to takie... No gdzieś po drodze, nawet jeżeli to nie jest, wiecie, finansowo opłacalne dla Was, to myślę, że duchowo będzie dla Was opłacalne. Więc tutaj macie naprawdę ogrom możliwości. Dodatkowo Mag też jest manifestatorem, tak? On manifestuje bardzo dużo rzeczy, więc też korzystajcie z tej energii, bo możliwe, że jeżeli chodzi o pracę, finanse i tak dalej, to możecie coś fajnego sobie zmanifestować, więc nie wiem, myśleliście o zmianie kariery, to jest dobry czas, żeby coś manifestować, czegoś zacząć szukać. <clears throat> Dwójka pentakli też mówi nam o tym, oprócz tej naszej wielozadaniowości i tym, że możemy robić coś dodatkowo, to też, żeby wszystko sprawdzić, żeby naprawdę sprawdzać nasze inwestycje, zerkać na to, czy wszystko się zgadza, no dwa razy po prostu przejrzeć wszelkie dokumenty i no dwa razy się zastanowić. Przede wszystkim dlatego, żeby później nie myśleć o tym, żeby później nie wylądować w jakiejś stresowej sytuacji, stresującej sytuacji, tylko żeby jakoś tam spokojnie sobie właśnie tym żonglować i odczuwać jakiś taki psychiczny komfort, bez zbędnego stresu, bez zbytniej nerwowości. Na sam koniec mamy gwiazdę, o której też już zresztą jakoś tam wspomniałam w międzyczasie. No ona nam zwiastuje coś zupełnie nowego. Ona zwiastuje nam wiarę w proces, wiarę w to, że znajdujemy się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Ten timing nam właśnie się zgadza. Ale przede wszystkim no to są też nowe, zupełnie nowe możliwości, więc tych możliwości może się Wam naprawdę dużo pojawić. Nawet jeżeli to właśnie nie są możliwości nie wiadomo jak finansowe, ale to są może jakieś szkolenia, to jest coś, żeby mieć dodatkowy papierek, żeby coś tam jakoś kreatywnie zadziałać, bo gwiazda też jest bardzo kreatywną energią, zresztą wiecie, jest utożsamiana z wodnikiem, a wodnik jest kreatywnym znakiem. Więc na pewno tej kreatywności będzie dużo, więc musicie się po prostu pozastanawiać, w którą stronę chcecie ją ulokować, w którą stronę chcecie w nią pójść i co chcecie z tym wszystkim zrobić. No bo na razie to część z Was pewnie trzyma to dla siebie, ale myślę, że to jest dobry czas, ten kwiecień, ten Wasz miesiąc urodzeniowy jest po prostu dobrym czasem, żeby zacząć działać, żeby zacząć robić coś, co faktycznie Wam sprawi ogrom ciekawości i ogrom przyjemności przede wszystkim, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Dobrze, tyle mam dla Was, jeżeli chodzi o finanse, a teraz przejdziemy sobie do rozkładu na ducha, na emocje i zobaczymy, co tam w trawie piszczy.
A więc zobaczmy, jakie mamy karty na ducha i emocje. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to karta maga, czyli karta, która nam się już pojawiła w rozkładzie, jeżeli chodzi o pracę, finanse i karierę. Następnie mamy piątkę kielichów. Piątki kielichów jeszcze nie było, także jest nowiusia. I mamy piętnastkę i mamy tutaj diabła. Jest to energia koziorożca. Tutaj też mamy trochę energii wody, jeżeli chodzi o piątkę właśnie kielichów. No z magiem mamy po prostu pełną, no wszystkie możliwe po prostu kombinacje. Zaczynając od maga, bardzo się cieszę, że on się tutaj pojawia, bo to jest karta, która Wam właśnie daje ogrom takiej siły wewnętrznej, takiej personalnej siły. Pokazuje Wam, że warto podejmować akcje, warto podejmować działania, że warto próbować, ale coś Was blokuje. I zobaczcie, że ten diabeł nam na sam koniec, no on ich trzyma na łańcuchu i myślę, że to gdzieś po drodze, no jakby czujecie się troszkę uwięzieni, ale myślę, że to jest takie wasze, no wasze takie automatyczne, wasze po prostu więzienie, że to Wy zamykacie się na możliwości, że to Wy gdzieś tam się ograniczacie, a wcale nie potrzebujecie być ograniczani. No i później, jeżeli się ograniczacie, to czasami musicie popłakać nad tym rozlanym mlekiem, które mamy tutaj z piątką kielichów. Zobaczcie, że dwa kielichy tutaj stoją normalnie, piątkę, te trzy są rozlane. <clears throat> Ale Wy skupiacie się na tych, co Wam po prostu nie wyszły. Mimo tego, że jest ogromna siła wewnętrzna. Więc to nie jest najmądrzejszy krok, żeby w ogóle olewać to, co nam wychodzi, a skupiać się na tym, co nam w ogóle nie idzie. Tylko właśnie iść w tą drugą stronę, bo no bo to jest, mamy tą siłę przebicia, mamy po prostu tą ogromny pozytyw, tak, wokół siebie, ogromny optymizm, jeżeli chodzi o nasze działanie i o to, co możemy wskórać, więc nie musimy cały czas czuć się właśnie uwiązani i zaplątani w naszych gdzieś tam wewnętrznych uczuciach. No diabeł mnie troszkę przeraża pod tym względem, że gdy pojawia się gdzieś tam nam wewnętrznie, no to jest naprawdę takie rozdarcie i no troszkę, nie wiem, uzależnienie od komfortu, uzależnienie od tego, że czegoś nie możemy. Możliwe, że gdzieś tam w dzieciństwie, nie wiem, ktoś z rodziców albo, nie wiem, ktoś Wam bliski bardzo często Was, nie wiem, wyręczał i mówił, że a dobra, Ty tego nie umiesz, ja zrobię to za Ciebie. No i troszkę myślę, że to może Was gdzieś po drodze blokować. Mimo tego, że wiadomo, intencje tej osoby mogły być dobre, ale w dorosłym życiu później no jest ciężko się od tego uwolnić i ciężko się no, wyzbyć tego, że a nie, ja tego nie zrobię dobrze, ktoś inny zrobi to lepiej niż ja. No nie zawsze tak to jest. Zawsze znajdzie się ktoś inny, kto zrobi coś lepiej niż my, ale to nie oznacza, że my zrobimy to beznadziejnie.
Więc nie można zakładać ani, że zrobimy to najlepiej na świecie, ani że zrobimy to po prostu okropnie, beznadziejnie i tak dalej. Więc tutaj musicie, albo, ale może raczej powinniście popracować nad pewnością siebie. I tak jak fajnie to wyglądało w rozkładzie ogólnym, gdzie mieliśmy siłę i króla różdżek i właśnie tą ogromną taką pewność siebie, tak wewnętrznie czasami gdzieś to ucieka i no i nie jest takie właśnie wcale pewne. Także warto nad tym gdzieś popracować, warto się skupić na tym, co jest dobrego w naszym życiu, a nie na tym, co nas blokuje, czyli nie wiem, na naszych porażkach. Pamiętajcie o tym, że to nie mogą być porażki. Nie, to są nasze kolejne wyzwania. I czy sprostamy temu wyzwaniu, czy nie sprostamy, to po prostu życie nam pokaże. Ale próbujcie. Najważniejsze jest to, żebyście gdzieś tam próbowali i się nie poddawali. Także tak to widzę dla Was, moje baranki. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Było mi bardzo, bardzo miło. No i widzimy się oczywiście w kolejnych. Do zobaczenia.